Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku, witajcie w 15 dniu otwierania kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jak tak, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj będę otwierała numer 15 i zaczęłam od tego dużego kalendarza adwentowego. Tu mam okienko i tutaj mam, no zobaczcie tych rzeczy. Mam taki pędzelek w tym dużym kalendarzu, taką biżuterię, skarpetki, zobaczcie jakie ładne, z liskiem i takie słuchawki. Więc to było wszystko w tym kalendarzu numer 15. I przechodzimy do kolejnych kalendarzy adwentowych. Przechodzimy do kolejnych kalendarzy adwentowych w takim opakowaniu. A to nie wiem, co to jest. Dajcie znać, co to jest, bo nie wiem. A, już chyba wiem. To jest chyba taki żelowy zmywacz chyba? Coś takiego tutaj przeczytałam. Chyba tak. Dobra. Okej, dalej to może będzie biżuteria. 15. Nawet mam. Ciężko w ogóle otworzyć. Bela, to nie dla ciebie. I tutaj mam fajną rzecz, zaraz wam pokażę. Taką gwiazdkę. Super. Teraz Bela wącha. Patrz, co to jest. Taka właśnie gwiazdeczka. Śliczna. I teraz kolejny. To może będzie Baleja, coś tu mi się ta baleja rozwala. Mam nadzieję, że tutaj... O, 15 będzie tutaj. Tutaj mam taki spray chyba. Nie wiem, do czego ten spray. Ale taki sprayk. Taki. Taki zapachowy spray. Ach, tutaj masz taki zapachowy spray. Taki wygląda fajnie. I ładnie pachnie. Dobra, dalej to może będzie technik.
15. Ok. I w 15 mamy coś bardzo fajnego, co bardzo lubię, czyli gąbeczki. Super. 15 się znalazły. Teraz 15 z tego, z dekoracjami i tutaj nawet mam. I tutaj jest. Obstawiam, że choinka. No jak choinka. Dobra, teraz kolejny to będzie z Revolution. 15 nad mam. Tutaj 15. Wygląda. I co to jest? Bela się przygląda właśnie moim otwieraniu kalendarza adwentowym. Ciężko tutaj w ogóle wyciągnąć. O, jest. Wyciągnęłam. Co to jest? O! Pędzelek. Taki fajny pędzelek, super, taki miękki. Fajnie, już się zdarzyło w tym kalendarzu pędzelek. Dobra, <clears throat> więc to mamy 15. Dobra, i teraz może 15 w tym dużym Max and More. Napiszcie, czy wam odpowiada tutaj tak otwieranie kalendarza, czy chcecie inaczej. Tak, ciekawe, co to jest. O, pędzelek. Pędzelek z Max and More, fajny. Jak zawsze mówię, przyda się. I dobra. Kolejny to będzie ten duży z Maybelline. I numer 16. Mam nawet. Mam 16. Gąbeczka, zobaczcie, taka gąbeczka. Miękka. Fajnie, lubię takie rzeczy. Nie wiem, czy dzisiaj mi się drugi raz gąbeczka nie trafiła, tylko że ta większa jest. Fajnie. Bo ja tak patrzę, co ja tutaj robię. I teraz tak, z bombkami. Z bombkami też jest, no, niefajne. A, bombeczka, to coś mi wypadło. A, nie wiem właśnie skąd mi wypadło, ale dobra. Taka bombeczka, czerwona, śliczna. Bela, to nie dla ciebie. Z żelkami, numer 15.
O, jest tutaj. Chyba coś innego jak to. Mamba! Zobaczcie, mamba, fajnie. Znaczy mało mam, nie mamba. <laughs> Przepraszam. Mało mam. Potem jeszcze z tego było. 15 była. A teraz z tego właśnie najbardziej rozwalonego. No tylko jakby był plebiscyt na najgorszy rozwalony kalendarz, to ten pewnie by wygrał. Dobra, 16, 15, znaczy przepraszam. Tutaj mam pomadę. Taką ciemną. Bardzo ciemną pomadkę. Taką czekoladową wręcz. No dobra. I chyba to wszystko, jeśli chodzi... A, jeszcze z Kindera. Z Kindera jeszcze. Taka pomadeczka z W7. Bo nie, te chusteczki chyba za słabe są chyba do tych kosmetyków, bo te kosmetyki mają naprawdę fajną tą pielęgnację, pigmentację. I tutaj jeszcze z żelkami chyba był, nie? Okej. Teraz 15. Bella, to nie dla ciebie. 15. 16. A 15. 15, 15, to 15 i jest 15. I tutaj mam taki Kinder, czekoladka. I czas na podsumowanie kalendarzy adwentowych. Jeszcze chciałam odpowiedzieć na jeszcze jeden komentarz, który też mi widzka zadała. Czyli pytanie, znaczy pytanie takie jest, napisała komentarz. Tak, dużo masz tych kalendarzy, ja niestety ani jednego, fajny vlog, pozdrawiam. Dziękuję. Jeśli chodzi o tę dużą ilość kalendarzy, to powiem szczerze, że i tak chciałam jeszcze więcej. Bo ja jak zobaczyłam, jak zaczęły się pojawiać te kalendarze, zobaczyłam na Allegro, czy tam gdzieś indziej widziałam właśnie te kalendarze adwentowe, to chciałam właśnie, ten mi się podobał, ten mi się podobał, ten mi się podobał. No ale w końcu takie wybrałam, jakie mam. Też w tym roku chciałam, jeśli chodzi o kalendarze adwentowe, chciałam, też stawiałam na kalendarze, które są inne trochę, nie tylko słodyczowe, nie tylko pielęgnacyjne i czekoladkowe, ale też chciałam takie inne, tak jak widzicie, jak ja otwieram, czyli mam żelkowy <laughs> pierwszy raz. Mam też z kalendarzy, których nie miałam, które miałam. Jeśli chodzi o w tamtym roku, no to miałam Revolution, pamiętam. Miałam Maybelline, miałam Max and More.
I chyba tyle do tego roku, które z tej firmy miałam. W tym roku mam oczywiście bombkowe z Action. Ten zaciekawił mnie ten dekoracyjny z W7. Mam pierwszy raz w ogóle, jeśli chodzi o ten kalendarz. No i co tam jeszcze? No i ten duży taki kalendarz. To są właśnie kalendarze, które w tym roku otwieram. Takich jest... Wiem, że się niektórych wydaje dużo. Dla mnie to jest mało. <laughs> Tak, ja to chciałabym jeszcze inne otwierać, no ale w przyszłym roku będą jeszcze może inne, zobaczymy. No, więc to, co właśnie chciałam właśnie odpowiedzieć na pytanie Wicki, znaczy pytanie, na takie stwierdzenie, na komentarz Wicki, przepraszam, na komentarz Wicki. I to Wicka jest, zaraz wam przeczytam jej nazwę, oczywiście pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i też swoje kanał prowadzi. Bukerowa. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Jak nie, to przepraszam. Jak coś przekręciłam, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I tak, to właśnie zajrzałam do telefonu, żeby po prostu, no, żeby niczego tutaj nie przeoczyć. Więc to wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jak tak, to proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Do zobaczenia i trzymajcie się do następnego filmiku i pa!